Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie na sesji wtorkowej, czwarty dzień kwietnia. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Euro U S D na początek, sytuacja z perspektywy, mamy tutaj interwał trzydziestominutowy, natomiast nieco nam się tutaj sytuacja też zmienia z uwagi na to, że notowania wykonały wyraźny zwrot na północ, nie było żadnej reakcji na poziomie F S sto, na poziomie trzydzieści osiem i dwa, dynamiczne wyjście górą i tak naprawdę wracamy pod te wierzchołki z końcówki ubiegłego tygodnia. Patrząc sobie na godzinówkę, tak naprawdę tutaj tą szeroką strefę podażową kreujemy. Zaraz sobie to jeszcze rozrysujemy. Przeciągamy. Oczywiście gdzieś tam na tych cieniach mamy naruszenie, natomiast na dzisiaj teraz nie będę szukał innych układów, bo jakby ten z perspektywy z interwału jednogodzinowego jest kluczowy na tą chwilę, bo zaznaczymy sobie jeszcze to klastrem cenowym, tą linią poziomą jeden dziewięć, jeden zero dziewięć dwadzieścia, e, czyli strefa na euro U S D, który stan-, która stanowi tutaj taki pułap kierunkowy, strefę oporu nadal, chociaż ta ilość testów wskazuje na to, że z każdym kolejnym możemy zobaczyć wyjście górą i też na takim wyjściu górą szukałbym mimo wszystko okazji do zajęcia, e, pozycji długiej, tak? Czyli na zanegowanie strefy, na kontynuację wzrostów. E, I teraz tak, zobaczmy sobie G B P U S D. Tutaj oczywiście sytuacja dosyć podobna z uwagi na dużą korelację, więc amerykański dolar wyraźnie tracił na wartości. Mamy nieco wyższe pułapy, tak? Jeżeli spojrzelibyśmy sobie na ten, e, na tą część wykresu, która odnosi się do ostatnich sesji, to widzimy, że funt silniejszy od euro i te pułapy na, na kablu są zdecydowanie wyższe. Tutaj poszukajmy też coś bardziej lokalnego akurat. Interwał trzydziestominutowy, zakładając, że być może z tych, y, dosyć dynamicznych wzrostów zostanie wygenerowana korekta spadkowa, no to mamy automatycznie pułap mierzenia trzydzieści osiem i dwa, który może stanowić ten pierwszy pułap, e, popytowy dla notowań. Przeciągamy strefę, zaznaczymy kolorem zielonym. No i tak naprawdę mamy gotowy tutaj schemat pod, e, pod osłabienie, e, brytyjskiego funta w stosunku do amerykańskiego dolara. W takim przypadku mamy tą strefę popytową, strefę wsparcia na wysokości współczynnika trzydzieści osiem i dwa procent FIBO, mm, jeden dwadzieścia trzy sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem. To jest ta strefa, która nas na kablu na tą chwilę, na tą dzisiejszą sesję interesuje. No oczywiście z takim, e, z taką uwagą, że jeżeli zobaczymy nowy wierzchołek, e, to to mierzenie nale-, należy sobie zaktualizować, e, licząc na oczywiście podłączenie się dalej do trendu wzrostowego.
E, U S D J P Y, fajny schemat na U I K U, e, związany z mierzeniem trzydzieści osiem i dwa procent. Wczoraj też wrzucałem to na bloga. E, mogę tą strefę sobie przeciągnąć, bo cały czas pozostaje aktualna. E, pułap mierzenia trzydzieści osiem i dwa to jest poziom cenowy sto trzydzieści dwa dwadzieścia w drobnym zaokrągleniu i tak naprawdę jak sobie zobaczymy, w poniedziałek godziny popołudniowe było podejście. Na dzisiejszej sesji azjatyckiej, e, pojawiło się fajne wybicie, realizacja układu, ale pozostawiam jeszcze sobie ten, e, poziom wsparcia do wglądu. Być może coś tutaj w postaci formacji odwróconej głowy z ramionami zostanie ukształtowane, chociaż to, e, wybicie podczas dzisiejszej sesji, sesji azjatyckiej mocno nas tutaj oddala od poziomu, ale do zapamiętania cały czas sto trzydzieści dwa dwadzieścia. Mm, myślę, dajmy sobie jeszcze tą sesję wtorkową na to, że być może będzie możliwość powtórnego rozegrania go, czyli zajęcia pozycji długiej. Mm, tutaj na U S D P L N, podobnie jak na euro U S D, jeszcze przełączę się na chwilę. Strefa kierunkowa kilkukrotnie testowana. Tak i na wykresie U S D P L N mamy podobną, podobną sytuację, tylko ten układ jeszcze ma dalszą historię, bo tak, chodzi tutaj nam o mierzenie, y, wzrostowe, które budowane było tak naprawdę w pierwszej połowie lutego, może nieco, nieco poza pierwszą połowę, bo tu wierzchołek jest z siedemnastego, ale, ale tak naprawdę praktycznie cała pierwsza połowa to jest ten dynamiczny swing wzrostowy, który wykonał tutaj spory zakres, około dwa, dwa tysiące czterysta pipsów w przeciągu tych, y, niecałych trzech tygodni. E, I osiemdziesiąt osiem i sześć, ten pułap mierzenia osiemdziesiąt osiem i sześć, to jak najbardziej też możemy sobie to ubrać w strukturę harmoniczną, to stanowi dodatkowe potwierdzenie, punkt B na wysokości sześćdziesiąt jeden i osiem, e, no i punkt D na wysokości, e, mierzenia głębokiego osiem osiem sześć. Jest jedno podejście, jest drugie podejście, jest trzecie podejście. Mówię tylko o takich, e, bardzo, e, widocznych z perspektywy interwału czterogodzinowego. Jakbyśmy sobie spojrzeli niżej, to widzimy, że tych podejść możemy sobie naliczyć jeszcze więcej, natomiast czterogodzinówki wygląda to tak. E, i ja, e, na tą chwilę oznaczam to strefę kolorem, e, prospadkowym, liczę na zanegowanie poziomu, na zamknięcie formacji świecowej poniżej i na zagranie pozycji krótkiej, w tym przypadku gdzieś w okolicy jeden cztery dwadzieścia osiem, zamknięcie cztery dwadzieścia siedem pięćdziesiąt nawet, czy dwadzieścia siedem i tutaj po prostu shortowanie tej strefy, e, no już nie traktuję jako strefy wsparcia, tylko powiedzmy strefy kierunkowej, mm, na zanegowanie, zagranie, e, shorta tutaj, czyli na umocnienie polskiej waluty w stosunku do U S D.